Siemanko, witam Was w kolejnym odcinku z PCM, a przed nami Mistrzostwa Świata, wyścig jazda indywidualna na czas przed nami. Takie oto nazwiska będą: Mikkel Bjerg, już Wam tutaj pokazuję, Mikkel Bjerg, Kasper Asgreen i Hans-Henrik Tufting. Nimi pojedziemy, jak się prezentują faworyci w ten sposób. No King i Ganna, no i może Wout van Aert coś tutaj porobią. No a my będziemy oczywiście jechać po jakiś tam dobry wynik. 40 km niecałe. Jedziemy. No niestety póki co nasi zawodnicy formą nie grzeszą. Bjerg minus 3, Asgreen minus 1, także no grubo. Przy okazji mamy dosyć mocny wiatr czołowy, także też trzeba będzie na to zwracać uwagę. Tutaj pod górę jedziemy no, z wiatrem czołowym, także no będzie ciekawie. Tutaj post wyprzedza Hepburna, aktualnie kto prowadzi? TJ Van Garderen. No i co? No tutaj trzeba będzie Bjergowi coś tam kontrolować to tempo, bo 70 pod górę to jest dla niego ewidentnie za dużo. Mollema nas niestety wyprzedza, no ale no Mollema w górach sobie dobrze radzi. W przeciwieństwie do nas. No i kurczę, my już zajechani. To jak Asgreen sobie radzi, 20 sekund na pierwszym pomiarze czasu, a Bjerg to kurczę za 2 dni dojedzie. I pyk! 7 minut straty, no niestety, no trochę nas ta góra zjadła. A Asgreen, no póki co, no w miarę spoko, w miarę spoko. 30 sekund straty na drugim pomiarze czasu, aczkolwiek no teraz jest góra, także zobaczymy, ile na tej górze straci. No i tutaj będzie na pewno Tufting miał pole do popisu na tej górze. Miejmy nadzieję, że coś zdziała. Dobra, musimy Asgrenem troszeczkę zwolnić, mamy 3 km jeszcze do mety, ponad. Tutaj nas Boasson Hagen wyprzedził, znaczy nie, Boasson Hagen nie, wyprzedzić nas miał wyprzedzić Campenaerts, ale też coś mu nie idzie pod tą górę. I czekajcie, tutaj jeszcze kilometr do mety, pyk, full speed. Ile stracił w końcu Asgreen? 3 minuty, no cóż. Dalej prowadzi TJ, no Mark Hirschi już Caruso na czele, a Tufting 27 sekund straty na pierwszym pomiarze czasu. Zobaczymy, jak sobie poradzi na drugim. Za nami jest Dumoulin, Van Aert, King i Ganna. Tak, i Ganna kończy. Zobaczymy, czy Ganna sobie poradzi z tą górską czasówką. Na Tuftingiem troszeczkę oszczędzam siły na ostatni podjazd. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. 28 sekund straty, no także stabilnie. Jak tam Dumoulin? Dumoulin zaraz za nami. Tutaj mamy 16, 15 na godzinę. Teraz sprawdzimy, jaka będzie nasza minimalna.
12, 11. No to tutaj Dumoulin nas porobi chyba. Coś czuję, że Dumoulin tutaj będzie ładnie sobie radził. Ale my tu jeszcze mamy na spokojnie dużo czasu, dużo zapasu. Ale Dumoulin ładnie ciśnie. Idzie ostro morda. Idzie mordzia ostro. I no Dumoulin nas ładnie porobi. My zobaczymy, na które miejsce nam się uda wskoczyć. No tutaj niestety muszę zwolnić. No nic niestety na to nie poradzę. I dobra, teraz można przyspieszyć i zobaczymy, które miejsce zajmiemy. 11. Jasny gwint, ale kicha. No i Ganna wyprzedził, ale niestety też 11 miejsce. Ty, wygrywa Martinez, lul. Daniel Martinez wygrywa przed Dumoulinem i jakimś tam Amerykańcem. Agrey Konder. Kto to jest? Sprawdźmy jego statystyki przy okazji. Martinez, no, znakomicie się przygotował. I Konder, o, jakiś no-name. No, zobaczymy, jak sobie będzie radził w kolejnym sezonie. Dobra, no to teraz przechodzimy do wyścigu ze startu wspólnego. I teraz przed nami wyścig ze startu wspólnego. Tak to się mniej więcej prezentuje. Tak wygląda nasz zespół. Tufting, Fuglsang. To Fuglsang już, kurczę, prawie, prawie fitness pika złapał. Tutaj część, kurczę, zmęczona. No i sprawdźmy, jak wyglądają faworyci. Bernal, Alaphilippe, Yates. Jest Tufting, jest Theo Hart, Vlasov. No to co? Lecimy 242 km. Ciśniemy z tym po zwycięstwo. Okej, zostało nam 35 km. Przedostatni podjazd do mety został. No mniej więcej trasa jest taka sama jak w zeszłym sezonie, także mniej więcej będę ją obczajał, kojarzył. Tutaj z przodu mamy Caruso, który niedawno zaatakował. Na czele mamy czwórkę z naszego zespołu. Tutaj się kolejni zawodnicy przebijają. Gdzieś tutaj będzie Alaphilippe, jest tutaj, aha, chciałem powiedzieć Van Aert, czy to nie on. No i co, no Fuglsang będzie, kurczę, tutaj chyba najsłabszy, znaczy nie wiadomo, czy najsłabszy, czy nie, no ale wziąłem go na pierwszego, bo no tak niezbyt mu szedł ten podjazd. Tutaj mamy dalej Ega, Vingegaarda, który ma dobrą formę dnia i Tuftinga oczywiście, nie? I zobaczymy, czy coś zdziałamy, kto tutaj atakuje. Schachmann chciał chyba Uran skontrować, ale coś mu nie poszło. Dobra, no i teraz wychodzimy Vingegaardem. No i tutaj idą ataki. Cosnefroy, jest Uran, jest Formolo, McNulty, De Plus, Evenepoel. No i my się trzymamy po prostu i jak najmniej próbujemy stracić. No, wytworzyła się taka grupka 21-osobowa. Mam jeszcze tutaj Ega, także może zdąży się zregenerować. W drugiej grupie mamy Fuglsanga, także no na spokojnie. Tutaj mamy Ega. Czy ktoś tutaj jeszcze jest? Nie, jest tylko Caruso z przodu, jest Schachmann, dalej Uran, no i cała nasza grupa. Zobaczymy, jak to wszystko będzie przebiegać. Na razie na spokojnie.
I tutaj, czekajcie, Ega troszeczkę zwolnimy, niech on odsapnie, nabierze sił, może Fuglsang jeszcze zdąży dojechać, będziemy widzieć. No i co? No i widzimy się na ostatnim podjeździe. No i jesteśmy, ostatni podjazd przed nami, Eg jeszcze troszeczkę nas tu podprowadzi, już Vingegaardowi damy ten żela i ciśniemy ostro, mamy grupkę 27-osobową. Fuglsang jeszcze nie zdążył dojechać niestety, no ale cóż, no tutaj się będziemy pilnować i zobaczymy, czy coś z tego wyjdzie. Tu już widzę, Evenepoel wychodzi z atakiem, za nim Pidcock i dobra, teraz my. Czas na nas, Vingegaard, kosisz to Alaphilippe tutaj, o jeszcze poszedł, kurczę, skontrował morda. No i my będziemy walczyć. No Alaphilippa pasowałoby zerwać, żeby coś wygrać tutaj, ale wydaje mi się, że będzie ciężko go pokonać w finiszu. No i teraz mamy najbardziej stromy odcinek. Dobra, weźmiemy żela dla Tuftinga. Mamy najbardziej stromy odcinek. Ten zawodnik jest dublowany. 33 sekundy ma ucieczka przewagi i ta przewaga rośnie. Dobra, no to teraz próbujemy zaatakować Tuftingiem. Tutaj Vlasov, Landa, Bernal. <laughs> Hehe, cała ekipa tutaj jest, widzę. No i dobra, no i będziemy cisnąć. Spróbujemy. O, Alaphilippe się zajechał. Oj, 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 to jest szansa dla nas, żeby do niego dojechać. Może go nawet wyprzedzić, byłoby spoko. I dojechać do tej dwójki. Ja bym się ucieszył bardzo. Tutaj mamy najstromszy odcinek. Dobra, ciśnij Tufting. Kurczę, do Evenepoela pasowałoby dojechać i tak w sumie nie mamy szansy, bo jest Pidcock najszybszy tutaj. Dobra, na zmiany wychodzić proszę. Już. Już mi tu proszę po zmianach wychodzić. Alaphilippe się skończył. Zajechał się chłop, także no teraz my tutaj będziemy pilnować się i za Pidcockiem się ustawimy. Czy... Dobra, jest cała piątka. No i kto tutaj będzie najszybszy? Bernal ma dobre przyspieszenie, no takie średnio dobre. Landa zdycha, Pidcock nas pewnie dojedzie i no to nic, powalczymy o podium. Fajnie by było, żeby Alaphilippe nam nie dojechał. Nie no, no tu już full speed. Full speed. A damy tak na 70. Hehe, troszeczkę ich porobimy tak, hehe. Wiecie, że oni się zajadą, a my nie. No i będziemy walczyć. Może mistrza jakiegoś świata, kurczę, byśmy mieli w zespole, byłoby spoko. Dobra, tutaj widzę, że tempo siadło i teraz... No chciałem za Pidcockiem, no dobra, to pojedziemy za Evenepoelem. 3 km. Teraz full focus. Bernal na zmianie. Pidcock tu widzę, że się chłop nie przejmuje niczym. Aj, czekajcie, kurczę, bo teraz takie wymiana ciosów. Kto, gdzie, kiedy. No i dobra, kilometr coś, czekajcie, to już za Pidcockiem się ustawimy.
Dajesz mordo, za Pidcockiem, za Pidcockiem, za Pidcockiem. No dobra, może być i tak. Kilometr 200. Pyk! Lecą, lecimy, no Pidcock, kurde, no za szybki chyba, no za szybki, kurczę, ma chłop przyspieszenia, a my może o wicemistrza świata. Please, please, please. Ha! Mamy wicemistrza w zespole. No i co z tego, jak to koszulki nam nie daje, niestety. <laughs> Haha. No nic, ale drugie miejsce jest siódme miejsce, także jest super. No szkoda, że nie pierwsze, no ale z Pidcockiem powalczyć, no było ciężko. No, miał chłop przyspieszenie i to wystarczyło, żeby go porobić. Mogłem w sumie wcześniej zaatakować, może miałbym więcej siły, no ale cóż, no. Nie udało się. I co, no przechodzimy teraz do Lombardii i kończymy ten sezon. Przechodzimy do kolejnego sezonu i co? I powoli będziemy się żegnać z PCM-em 20, bo to już, kurczę, niecały miesiąc i wychodzi nowy. Dobra, przechodzimy dalej. I przed nami czas na ostatni monument. Chyba to jest monument, o ile dobrze pamiętam. Sezonu Il Lombardia. Hans-Henrik Tufting oczywiście naszym liderem. Faworytem całego wyścigu jest Almeida, Alaphilippe i Pogačar. A my będziemy walczyć o jakiś dobry wynik. 250 km, no to co, lecimy. No i zobaczcie, kurczę, ten jeden wcześniejszy podjazd wszystkich wyzerował w moim zespole. Trean się jakoś utrzymał, ale on był w drugiej grupie, która się właśnie teraz zjechała. No i tutaj się wszyscy zjeżdżają, ale tu się takie grupki porobiły, że to tragedia, także dobrze, że Tufting jest w tym zespole, bo bez Tuftinga to byśmy, kurczę, sali dno totalne. No i co? Zobaczymy, jak to się wszystko rozwinie. Tu już możemy dać automat temu zawodnikowi. Tutaj mamy Tomasa, mamy Formolo Cosnefroy, który atakuje właśnie w tym momencie. No dobra, to ja nie będę, wiecie, dłużny, tylko tu od razu. Nie tyle kontra, co muszę przyspieszyć troszeczkę. Może to się zerwie, na pewno to się zerwie, już się to zerwało. Dobra, za kokiem chciałem pojechać, ale on, kurczę, tylko szybko jedzie, a nie atakuje. A, no bo tak, tu jest, kurczę, cały Ineos, on to będzie spawał wszystko. No dobra, to na spokojnie spróbujemy, zobaczymy, co to będzie z tego. Tu jest, o właśnie, tutaj jest największa stromizna. No dobra, no tak jesteśmy tu na czele, to może troszeczkę odjechać. Fajnie by było, aczkolwiek wiem, że będzie ciężko i no nic, no to troszeczkę nadamy tempa mocnego. Tutaj widzę, że Alaphilippe próbował chyba przeskoczyć, czy nie? Dobra, no to jak nie, to nie. Zobaczymy, czy ktoś wyjdzie na zmianę, czy będę tutaj sam jechał, ale chcę to porwać, żeby tutaj żadnych problemów z tym nie było. No myślałem, że atakują tutaj zawodnicy. No nic, no to przyspieszymy. Ile do tego szczytu jeszcze troszeczkę zostało, ale mi strasznie laguje. 25 FPS-ów.
Dobra, tu. Dobra, i teraz można full speed w sumie i jazda. Jedziesz Tufting, mordo! 15 zawodników tutaj mamy. Tutaj jeszcze troszeczkę ich rozciągniemy. Mamy 50 km do mety, ale pasuje ich troszeczkę rozciągnąć. Niech to wszystko, niech coś się tutaj dzieje. I dobra, lecimy po bidony. Oj! Żeby się to nie porwało. Dobra, dobra, są tutaj wszyscy, no to jak są wszyscy, to lecimy do ostatnich dwóch podjazdów. Civiglio i San Fermo della Battaglia. Dobra, rozpoczynamy pierwszy podjazd pod Civiglio. Zobaczymy, jak to tutaj się wszystko... O, idzie tempo, idzie tempo. Czekajcie, kurczę, no. Nie kliknąłem sobie zawodnika, trochę zostałem. Ale tu już, kurczę, tak z 100 metrów klikałem, żeby on szybciej jechał, a tu nic. No tutaj idą ataki, tak jest. Nic, no to... O, tu jeszcze kwiatek jest, o lol. To tutaj Majka zostaje, Rafal Majkia. Dobre ma góry skubaniec, ale no... Kurczę, żebym nie przesadził, no. Żebym nie przesadził. A tu idzie mocne tempo, cholernie mocne tempo, Alaphilippe, dobra, już jest zajechany, na spokojnie, na spokojnie, żeby nie przesadzić. Bardzo mocne tempo poszło. Jakbym w sumie był z przodu, to bym zaatakował może. Ale że nie jestem z przodu, to nie zaatakuję, nie? Tutaj się panowie kołyszą, Cosnefroy, kurczę, nawet się fajnie trzyma. Dobra, jeszcze spokojnie, Tufting, Tufting, bo jeszcze musisz troszeczkę wytrzymać, a nie chciałbym cię troszeczkę tak zajechać za bardzo. Kurde, ale tych drzew jest tutaj, a ładne, kurczę, widoczki, tak w lesie sobie jechać. O, o, o! A może teraz zaatakować? Dobra, próbujemy ataku. Widać coś, widać coś. Nie wiem, kto za mną pojechał, ale ciśniemy, ile wlezie, ile fabryka dała. Kurde no, te drzewa, te budynki. Dobra, została trójka. Nie wiem, czy nas dogonią, czy nie, ale spróbujemy coś podziałać. Mamy Almeidę i Cosnefroy właśnie. No z nimi nie mam szans na kurczę na finiszu z grupy. Ale cóż, zobaczymy. 18 sekund nad tej grupką tutaj zawodników. Zobaczymy, czy ktoś wyjdzie mi na zmianę. Taki chuj jak słonia nos. Nikt mi nie wyjdzie. Tutaj będzie Tońs atakował, znaczy gonił. No w sumie cała drużyna, cała, nie drużyna, tylko cała... Myślałem, że mi ktoś uciekł. Cała ekipa musi jechać, bo inaczej się to wszystko nie zjedzie i my będziemy mieć szansę na jakiś atak. Dobra. Zobaczymy, zobaczymy. Dobra, nie no. To już jest ostatnie te. Dobra, spróbujemy za Almeidą pojechać. Tutaj, no, może coś, może coś. Zobaczymy, zobaczymy. Please, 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 przestańcie atakować, bo się zajadę. Nie, dobra. Przestanę atakować na razie, bo no ja tutaj zdycham totalnie. Nie chcę się zajechać, a właśnie to robię. Aj!
No tutaj panowie nie do pokonania są, oni cały czas atakują i zobaczymy, który z nich będzie mocniejszy. Tutaj Pidcock jest, a ja już, aha, nie, nawet o trzecie miejsce nie powalczę. Kurczę, szkoda, no. Dajesz, mordo, no za Pidcockiem chociaż. Za Pidcockiem, no follow him. Follow. I tu kurde, no może się uda zjechać, może, może. I pokonam go w finiszu, ale tutaj no Cosnefroy i Almeida, no to są panowie nie do zajechania. I oni powalczą między sobą o zwycięstwo. Kto tutaj jest szybszy? No Cosnefroy jest zdecydowanie szybszy. Zobaczymy, został im kilometr do mety. I Cosnefroy to wygrywa, tak jest. A ja spróbuję za Pidcockiem się ustawić i tu jeszcze wyjść mu za koła i chyba mamy trzecie miejsce. Haha! Szkoda, że tak nie zrobiłeś Tufting na Mistrzostwach Świata, bym się bardzo ucieszył. Ale mamy trzecie miejsce. No niestety nie udało się wygrać. Jak widać było, Cosnefroy i Almeida, no naprawdę mocni, mocni, mocni zawodnicy. No i co, tym akcentem pięknym, wspaniałym kończymy ten sezon. Jeszcze zobaczymy, jeszcze przejdziemy do wyników, zobaczymy, jak to wszystko wyglądało. No, straciliśmy minutę. I no właśnie, tak jak mówiłem, zakończymy ten sezon, jeszcze przejdziemy do rankingów. No i tak to wszystko wygląda w indywidualnym. Przegraliśmy niestety tylko z Bernalem. Bernal co wygrał w tym sezonie? Takie szybkie podsumowanie. Kariera Tour de France, piąty na Vuelcie, piąty na Mistrzostwach Świata, także no, spoko, fajnie. W Super Prestige. O, udało się wygrać w Super Prestige. No i super, o to chodzi. Jeszcze jak wcześniej patrzyłem, to byliśmy za Bernalem, no ale dobra, Super Prestige jest nasze. W zespołowej w World Tourze mamy piąte miejsce, także też super wynik. I siódme miejsce w Super Prestige. No i to by było na tyle. 14. miejsce w Team Index i oczywiście widzimy się w World Tourze pewnie, zapewneż. No i co? Tak to wszystko wyglądało. Ten sezon bardzo fajny. Szkoda, że Leknessund. No kurczę, no szkoda Leknessunda cholernie, bo mógłby coś zdziałać, no ale nic. Przechodzimy do kolejnego sezonu. No i się widzimy w kolejnym sezonie, tak? Jeszcze tam oczywiście wszystko poukładam pod Tour de France, zobaczymy, jak to wyjdzie. Także no, wy to zobaczycie pewnie za chwilę, a ja się z tym będę musiał troszeczkę pomęczyć. I jesteśmy już w ostatnim sezonie w sumie, nawet połówce sezonu. Jak widać, sponsorowi troszeczkę odwaliło i oczekuje od nas zwycięstwa w Tour de France. No cóż, całe siły nasze zostaną rzucone na właśnie ten wyścig. Planer już gotowy, mamy 2 lutego, także zobaczcie, jak to mniej więcej wygląda. Tufting niestety złapał kontuzję, gdzieś dopiero wróci końcem Lutego, co ja chciałem powiedzieć. I tak wygląda planer. Tu już wszystko jest zaplanowane. Tutaj wszyscy jadą na obozy przygotowawcze. Tak wygląda ekipa na Tour de France, czyli Tufting, jest Hulgor, Majka, Leknessund, Trean, Changizi, Hindsgol, Madsen i Lilebek. Tak to będzie wyglądać. Jeśli chodzi o Giro d'Italia, to przejedziemy kilka etapów, bo jadę tam sprinterami, bo sponsor chce, żebyśmy wygrali tam przynajmniej jeden etap na Giro. No i co jeszcze pokażemy? To już nie w tym odcinku, ale to już Wam powiem. Przejedziemy na pewno Paryż-Roubaix, Milano Sanremo, cały tryptyk ardeński, potem kilka etapów Giro. Pokażę oczywiście też ostatni etap. Znaczy no w sumie ostatni etap 29 km czasówki, no to tak średnio, no to pokażę, kto wygrał. O, no i te etapy sprinterskie oczywiście. I cała siła nasza będzie górska skupiona na Tour de France, który jest mega dziwnie zrobiony, bo jest ponad 100 km czasówki. Dwa razy czasówka po 50 km, także jest bardzo ciekawie. Ósmy etap górski, dziewiąty etap górski, 10. etap górski, tak to się mniej więcej prezentuje. I jeszcze kolejne trzy, to jest etap 15, 16, 17. Zobaczcie, 18, 19, no i 20. Znowu czasówka 50 km. Tak, tak. No i ostatni etap to wiadomo, Pola Elizejskie. Dobra, no i zaprezentowałem Wam mniej więcej, jak to będzie wyglądać ta połówka sezonu. Zostały nam 4 odcinki do końca PCM-a 20. Następny odcinek to będzie Milano Sanremo, Paryż-Roubaix, tryb szybki, tryptyk ardeński i od razu przejdziemy do Giro. A kolejne etapy, kolejne odcinki to już będzie Tour de France i zakończenie serii. Dobra, to by było tyle w tym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie. Trzymajcie się. Do kolejnego odcinka. Cześć!